A dlaczego wybory samorządowe? Po prostu kocham moje miasto, chcę mu służyć. Mam pięćdziesiąt pięć lat i mi się wydaje, że to już jest ta pora, że bagaż jaki doświadczeń mam, moje osobiste przeżycia pozwalają mi na to, żeby po prostu dobrze służyć miastu. Żeby nam, gdańszczanom, zdecydowanie się żyło lepiej. Przede wszystkim to chyba się wsłucha, wsłuchiwać w głos ludzi. Ja nie twierdzę, że znam się na wszystkich, ale bardzo mi szczególnie są bliskie e, sprawy społeczne. Bardzo bym chciał, żeby nikt w moim mieście nie musiał powiedzieć, że jestem głodny i nie wiem, jak sobie z tym poradzić, że po prostu służby miejskie, Miejski Ośrodek Pomocy Rodzinie, inne służby po prostu zadbały o każdego e, mieszkańca. E, chciałbym, żeby dzieciaki, młodzież e, mogła w sposób fantastyczny, bezpieczny, pogodny uprawiać wszelakie dyscypliny sportowe, żeby środki finansowe naszego miasta były przekazywane organizacjom pozarządowym, żeby to miasto te zadanie, które ma w swoich obowiązkach, przekazywała innym instytucjom, które znakomicie służą e, mieszkańcom. Mm, podkreślam, to ma być e, służba.